Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Dzisiaj dość nietypowo, bo mam krótki wypadzik do lasu. Przetestuję nową patelnię, którą dostałem na, na święta. Jeszcze nie miałem okazji jej testować. Od firmy G S I. Jest to patelnia stalowa. Eee, szerokość bodajże dwadzieścia osiem centymetrów. Szukałem takiej patelni, która jest dwuosobowa, czy na dwie osoby, tak? Bo mam e, inną patelnię, która nie ma jakby rączki i e, trzeba sobie wystrugać ją e, z patyka. Fajna, tylko że ona jest płytka, więc jak robimy na przykład z małżonką czy z kimś jakąś jajecznicę na dwie osoby, no to jest wtedy problem, bo się to wszystko wylewa. Tu jak widzicie jest bardzo dużo miejsca, patelnia jest głęboka, fajna, więc mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawdzać w terenie. No, na pierwszy rzut oka bardzo porządny sprzęcik. Hmm, chyba nawet można ją wykorzystywać na kuchenkach jakichś tam indukcyjnych i tak dalej. No wiadomo, na pewno na gazowych, tak? Więc nawet w domu można byłoby ją wykorzystywać, więc naprawdę fajny sprzęcik. A poza samym testem patelni, obiadkiem w lesie, będę dzisiaj omawiał plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, także widzimy się za chwilę, jak tylko przygotuję sobie ognisko. Dobra, ognisko się już pali. Wstawiłem w międzyczasie wodę na herbatę. O, w międzyczasie będzie się już robił żar, temperatura będzie wyższa i wstawimy pierożki, więc omówmy w tym czasie plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No zimy, jak widzicie, przynajmniej na Mazowszu nie ma. Była przez, nie wiem, kilka dni <laughs> może. A tak niestety mamy temperatury Wahające się do powiedzmy tam, nie wiem, może minus pięciu. Ale tak to głównie jest tam trzy, dwa, jeden, minus jeden, minus dwa i tak, i tak w kółko. Więc tak słabo tutaj na jakieś zimowe wypady, dlatego już niebawem ruszam do Beskidu Śląskiego i tam będę chodził po górach. Mam nadzieję, że tam będzie śnieg, więc na, że tak powiem, dostaniemy trochę w tyłek od matki natury, bo trochę mi brakuje takiego śnieżku i chodzenia po śniegu. Zresztą bardzo lubię. Więc tam kilka dni przed nami, kilka szczytów do diademu. I tyle. Z jakby z zimowych takich wypraw. A jeszcze jak wypada deszcz, bo nie śnieg, szkoda. Eee... No to kolejne to będą na pewno jakieś wyjazdy moje kajakowe, rowerowe, no bo w tym sezonie też jest sporo roweru. Eee... No od kajaka to na pewno jakby coś na otwarcie sezonu pyknę, jeszcze zastanawiam się co. Może pętlę warszawską, zobaczymy. Jakby jeden to jest z takich pomysłów. Kolejny na pewno to jest, wezmę udział też w tym roku w jakimś ultramaratonie kajakowym. Nie wiem, czy po Pilicy, wątpię. Wezmę chyba inną rzekę tym razem na, na Widelec. Możliwe, że Wieprz. Zobaczymy. Spojrzę sobie na, na listę tych, co tam jest w Canoa Cup i wybiorę. Ale na pewno w jednym wezmę udział. Zobaczę, czy uda mi się coś wymienić ze sprzętu do tego czasu, czy nie, czy pojadę w takiej samej konfiguracji. No ale fajna zabawa, fajne sprawdzenie się, więc na pewno taki wypadzik chciałbym zorganizować. Kolejne to rowerowe, na przykład tutaj Velo Mazowia. Może uda się to właśnie na wiosnę zorganizować, taki, taki wypadzik. Nie wiem, ile to zajmie czasu, może ze trzy dni, dwa, zależy jeszcze kto ze mną pojedzie, czy pojadę sam i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby jeszcze wiele jest możliwości, ale na pewno chcę zahaczyć takie Velo Mazowie. Z głównych wypraw to będzie na pewno kajakowo, kilkudniowo po rzece Noteć. Już mniej więcej zrobiłem, zebrałem informacje na temat tej rzeki. No, chyba się nie uda całości od źródła, ale trochę popływam po niej na pewno, bo tam początki od źródła to słyszałem, że już są problemy, tam jest też dość wąsko, jakieś przez jakieś tam, nie wiem, prywatne tereny się płynie, więc tak no, słabo troszkę to wygląda, szkoda.
No bo to jest jedna z większych rzek w Polsce, a jest niestety no, niedostępna całościowo. No ale to zobaczymy, może się uda jeszcze znaleźć jeszcze jakieś więcej informacji. No ale tak naprawdę to to spłynę. No i główną wyprawą w tym roku na pewno będzie R dziesięć rowerowo. To będzie fajne. W tym roku nie będę na pewno jechać sam, bo pojadę z małżonką. Jeśli nic się nie wydarzy do tego czasu, to taki jest plan. Dodatkowo, bo R dziesięć zaczyna się w Świnoujściu, kończy w, w Elblągu, więc Elbląga dokończę sobie tą, ten kawałeczek Green Velo do Gołdapi, więc taki mam plan w tym roku. Mam nadzieję, że, że się uda, że w tym roku dokończę Green Velo. Trzymajcie kciuki. E, także takich z głównych, z głównych pomysłów na ten rok. E, poza tym wiadomo, na pewno będziemy kontynuować zdobywanie kolejnych szczytów do diademu. No, będą to jakby jakieś tam, prawda, pojedyncze trzydniowe, może jakieś tam wypady w góry, więc sukcesywnie zdobywamy kolejne do, do diademu, żeby go ukończyć, więc to też jest kolejny wieloletni projekt, który realizujemy. I tyle jakby z planów, więc będzie się działo. Relacje zobaczycie na pewno na kanale, Więc trzymajcie kciuki, żeby się udało wszystko zrealizować. No ale plany takie na razie mam, a życie pokazuje, no ale planowo mam nadzieję, że się wszystko uda z tego zrealizować. Plany mam ambitne. Na razie chyba jeszcze za wcześnie na startowanie w jakichś ultramaratonach rowerowych, chociaż kolegę, którego poznałem w ubiegłym roku, pozdrawiam, jeśli będziesz to oglądał, no to planuję Wisłę tysiąc dwieście. Dla mnie zbyt ambitny projekt. No ciężko, ale może jakieś mniejsze. Zobaczymy, no. Trzeba troszkę formę inaczej dostosować do tego typu e, zawodów. No więc zobaczymy, może za rok jakiś ultramaratonik rowerowy. Także dobra, idę do ogniska, bo mi się już trochę do, wypala. E, trzeba dorzucić do pieca i wrzucam zaraz patelenkę. Także widzimy się niebawem. Herbatka zrobiona, cieplusia. Mm.
Ale zapomniałem dwóch rzeczy. Pierwszy widelec leżał na stole, zapomniałem. I druga rzecz, tłuszcz do smażenia na patelni. Dlatego niestety, ale trochę mi się przypaliły. No ale powiedzmy, byleby były ciepłe, no będzie zjadliwe. Ja sobie zrobiłem takiego, powiedzmy, prawie, yy, prawie widelca. Mm. Dobre. W środku cieplutkie, soczyste. Trochę je wodą podlałem. No ale i tak się przypaliły do patelni, ale patelnia spoko. Mm. Także fajna rzecz, taka patelenka. No. Co można więcej powiedzieć o patelni, nie? Robi robotę, jest gruba. O, omówię albo zobaczycie na następnych filmach, jak będę miał po pierwsze tłuszcz, a po drugie jak będę robił albo jakiegoś steka, albo przynajmniej jajecznicę. Ale na tą chwilę jest spoko, jest przynajmniej lepsza niż ta poprzednia. No ale bez tłuszczu to wszystko by się po, poprzypiekało, nie? Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.